Cześć, z tej strony Antek, witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie. Szanowny widzu, słuchaczu, czy doświadczyłeś kiedyś sytuacji z kobietą, w której za cholerę nie wiedziałeś, o co właściwie jej chodzi? Oczywiście starałeś się zrozumieć, kalibrowałeś ostrość w goglach, zadawałeś sobie pytania, no ale czułeś, że w zasadzie to nic nie daje, a jej zachowanie nie ma sensu. Co to było? To był nowy temat na materiał, czyli jak nas testują kobiety i dlaczego to robią. Zapraszam. A na początek opowieść anegdotyczna, czyli moja rozmowa z dobrym kumplem x lat temu. Antek, jak ona do ciebie mówi, a ty nie rozumiesz, co ona do ciebie mówi, no to prawdopodobnie z tobą w coś gra, albo obudziłeś się w tajlandzkim burdelu i nie znasz języka. Innej opcji, bracie, nie widzę. I powiem wam szczerze, że bardzo często kobiety w coś grają. Innymi słowy, zwyczajnie nas testują. Oczywiście my robimy to samo, ale z zupełnie inną częstotliwością i chyba umiejętnościami. No dobrze, ale dlaczego właściwie one to robią? Odpowiedź jest prosta. Bo mogą. I prawda jest taka, że nie ma co się na to obrażać. Tak było, jest i będzie. W taki sposób kobieta zdobywa informacje. Czasami chodzi o to, czy nam na niej zależy, czy jesteśmy zaangażowani, jak reagujemy na jej wdzięki, czy jesteśmy zazdrośni, czy może nam wejść na głowę. Motywów jest cała masa. My z kolei, no, prosta konstrukcja. Jeżeli chcemy się czegoś dowiedzieć, tak panowie, zadajemy pytania wprost. Często nie kalkulując, jakie to może mieć dla nas implikacje. No bo jeśli wyskoczymy z tekstem Grażynka, ale czy ty mnie właściwie kochasz? No to poza uzyskaniem zwrotnej treści odsłaniamy karty. Bardzo często nieświadomie. Kobieta już wie, że jesteśmy zaangażowani, ale również wie, że jesteśmy niepewni, a niepewność można wykorzystać. I zaraz mi ktoś powie, no Antek, ale przeca związki winny być transparentne, przecież to nie jest jakaś gra. Będziesz w taką retorykę wierzył, bracie, będziesz w zimę w sandałach latał. Częścią relacji damsko-męskich jest element gry. No i bardzo dobrze, bo gdyby wszystko było takie oczywiste, to emocji byśmy za wiele nie mieli. I tutaj, moi drodzy, wracamy do punktu wyjścia. Kobiety co do zasady grają w to lepiej, a może przede wszystkim subtelniej. Przykład. Kobieta, chcąc pójść z nami do łóżka, robi te swoje czary-mary w taki sposób, że do końca nie jesteśmy pewni finalnego rozstrzygnięcia. Czy ona chce, czy ona nie chce, czy będzie huczu huczu, no nie wiemy. A facet? Jak to facet? Grażynka, idę pod prysznic, dzisiaj kompleksowo, nie same pachy, cały zestaw, także szykuj się. Zatem testowanie nas przez kobiety może być pozytywne, może mieć fajny wpływ na emocje, ale również testy są negatywne, które zakrawają o manipulację i na nie trzeba szczególnie uważać, przed nimi po prostu trzeba się bronić, trzeba mieć wiedzę. A teraz przejdźmy do przykładów, opowiem, jak to wygląda w praktyce.
Numer jeden. Test naiwności. Jesteś z kobietą na randce, na kolacji, zaraz trzeba będzie zapłacić za rachunek, kelner podaje kwit, no i ona na ciebie łypie, czyń pan swoje honory, płać pan. A jak jeszcze doda do tego jakąś tyradę, że to mężczyzna płaci za rachunek, bo każdy facet do tej pory tak robił, ona jest tego nauczona i tak ma być, no to jeśli zapłacisz, to będziesz płacił już zawsze. Test oblany. Swoją drogą to jest jasna informacja dla Ciebie, także też test, z kim masz przyjemność, tudzież nieprzyjemność obcować, bo normalna kobieta zasugeruje, że opłaci połowę rachunku. Oczywiście nie mówimy o sytuacji, kiedy jesteśmy w stałym związku i zapraszamy swoją kobietę na randkę, no bo wtedy wiadomo, sytuacja się trochę zmienia. To samo jak jesteś w jakimś klubie. Podbijają do ciebie jakieś laski, ty im stawiasz drinki, ale widzisz, że bawią się jednak z innymi, a uśmiechają się do ciebie, jak trzeba iść do baru i napełnić kieliszki. Kobiety już wiedzą, że mają przed sobą naiwnego, łatwowiernego gościa. Płacisz za chwilową atencję i dreszczyk emocji przy barze. Średni układ, prawda? Prawda. Kolejna sytuacja. Kobieta nigdy nie wychodzi z tobą do znajomych. O, bo wkręca ci piłkę, że ty byś się, Marian, tam gorzej czuł, wiesz. To jest inne środowisko. Oczywiście ona cię bardzo kocha, ale na wszelki wypadek popilnuj prania, posprzątaj chałupę i grzecznie na nią czekaj. Oczywiście takich testów na naszą naiwność, łatwowierność jest cała masa. Ważne jednak jest to, żebyś nie wierzył w każdą historyjkę, którą sprzeda ci kobieta, bo to się będzie po prostu nasilało. Swoją drogą przypomniała mi się kolejna anegdotka, kiedy to facet odbijał testy kobiety. Gościu jedzie autem, kobieta krzyczy: stój, czerwone światło, ludzie na pasach, zobacz. Przestań chrzanić, nie takie testy odbijałem. Numer dwa. Test pewności siebie, test intelektu. Kobiety bardzo często sprawdzają nasze zdolności intelektualne, nasze opanowanie poprzez sarkazm, ironię czy też kontestowanie wszystkiego, co mówimy. No i jeżeli podczas jakiejś dyskusji ewidentnie kobieta podważa to, co mówicie, poprawia was, łapie za słówka, to sprawdza, w jakiej kondycji jesteście. Jeżeli sobie z tym poradzicie, no to w jej oczach rośniecie i jest szansa na coś więcej. W przeciwnym razie zauważycie, że zainteresowanie spada, nie ma uśmiechu, nie ma kontaktu. Jak to mówił klasyk, nie ma niczego i niczego nie będzie. I nie chodzi o filozofa. Numer trzy. Test wiarygodności dotrzymywania danego słowa. Bardzo często w początkowych fazach znajomości dużo gadamy, mówimy o swoich planach, a kobieta słucha, słucha, no ale z czasem jednak będzie chciała sprawdzić, czy to tylko teoria, fanaberia, czy realnie jesteście słowni. Oczywiście test będzie subtelny podczas jakiejś rozmowy, randomowej oczywiście, będzie krążyła wokół tematu, który miał być przez Was zrealizowany, a jeszcze nie jest. Przykład. Mówiliście, że od przyszłego miesiąca Grażynka biorę się za siebie, idziecie na siłownię, no ale mija miesiąc, a wy nic z tym nie robicie. No i co robi kobieta? No podczas rutynowej rozmowy wrzuca tekst, że jej koleżanka czy kolega zapisał się na siłownię, jest bardzo zadowolony i tak dalej, i tak dalej.
i obserwuje waszą reakcję. Pamiętajcie, kobiety bardzo często, testując naszą słowność, nie będą wyrażały się expressis verbis. Zanotować. Numer cztery. Test manipulacji. Jeśli kobieta kontestuje wszystko to, co mówicie, podważa wasz punkt widzenia, waszą retorykę na jakiś temat, chociaż obiektywnie każde z was wie, że wy macie rację, to tak naprawdę sprawdza, czy jest w stanie wami manipulować. Pamiętam, jak mi kiedyś kobieta rzuciła tekst, że w dobrym tonie jest spóźnianie się przez nią minimum piętnaście minut na randkę i że ona właśnie wyznaje taką filozofię, że to facet ma na nią czekać. No cóż, jakież to było jej zdziwienie, kiedy któryś raz z rzędu się spóźniała na spotkanie, a ja po piętnastu minutach klasycznie pojechałem do domu i powiedziałem, że od tej pory każde spóźnienie więcej niż piętnaście minut skutkuje tym, że wracam do domu. No i laska nigdy więcej się już nie spóźniała, także uważajcie na tego typu testy i kierujcie się zawsze zdrowym rozsądkiem. Numer pięć. Test zazdrości, przywiązania. Jeśli kobieta spotyka się z wami, ale bardzo często opowiada o swoich kumplach, jak to oni ją adorują, stale komplementują, no to wiadomo, że jest coś na rzeczy. I tym oto sposobem ona sprawdza, czy jesteście o nią zazdrośni, ergo czy jesteście przywiązani do niej, zaangażowani i tak dalej. Dodatkowo jest to manipulacja, bo kobieta wysyła sygnał: hej stary, zobacz, jaka ci się sikoreczka trafiła, co to mogłaby mieć każdego, a jest z tobą, także szanuj to, spełniaj zachcianki, bo abonament na mnie sporo kosztuje. Oczywiście test zazdrości może przybrać inny kształt. Kobieta zwyczajnie chce sprawdzić, czy wam dalej na niej zależy. Także trzeba mieć tego świadomość, bo w tym wypadku to jest akurat dla was pozytywne. Numer sześć. Test męskości, test siły. Może i jest to prymitywne, śmieszne, jak się o tym mówi, ale kobiety bardzo często wskakują na nas, przytulają mocno, chcą poczuć męską siłę, męską energię. No wtedy czują się bezpiecznie. Dlatego jak zauważycie, że kobieta chce się mocno przytulić, skacze wam na szyję, to też sprawdza, czy jesteście silni, męscy, macie krzepę. Czy macie uścisk flegmatyka, czy bierzecie ją w te wasze imadła, aż trzeszczą kości. Mówię, to może i wydawać się głupie, ale kobiety to sprawdzają. Także trochę pary w rękach z pewnością nie zaszkodzi. Panowie, na dzisiaj to tyle. W niedalekiej przyszłości zrobię materiał o tym, jak odbijać takie testy, ale już na większej liczbie przykładów. Natomiast to, co dzisiaj musicie zapamiętać, to to, że w lwiej części przypadków nie możecie reagować emocjonalnie na te testy. Czasem wystarczy coś wyśmiać, obrócić w żart. No a jak to nie poskutkuje, to oczywiście trzymać się własnych zasad. No bo jak raz pozwolicie sobie na chwilę słabości, no to co do zasady nic się nie stanie, pod warunkiem, że nie będzie to w waszej relacji normą. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to tam jest taki czerwony przycisk, można go pacnąć, będę wdzięczny. Wszystkim Wam serdecznie życzę zdrówka. Pozdrawiam, Antek.